Cześć, tu Magda. Pokażę Wam dzisiaj tuby do tworzenia lodów od Cool Summer. Jeśli jesteście smakoszami zdrowych, pysznych lodów i chcielibyście sobie je zrobić na przykład z arbuza, ananasa i kiwi albo ze smaków, które Wam są bliskie i mieć taką przekąskę bardzo zdrową, robioną samodzielnie zawsze w lodówce i żeby nikt Wam nie mówił, że nie, nie można lodów, bo one tam niezdrowe. Absolutnie nie. Robicie swoje lody właśnie wycinając specjalne kółka i umieszczając je w tubie, a potem je mrożąc w lodówce albo zamrażając na przykład swój ulubiony jogurt lub sok pomarańczowy właśnie w takiej specjalnej tubie. Możecie to dodatkowo dekorować. Do tego potrzebne są takie zestawy. Mam je trzy. To jest najmniejszy, to jest po prostu sama tuba i z niej wyczarujecie naprawdę wszystkie możliwe lody. Tu mam taki większy zestaw z dwoma tubami i specjalnymi elementami do robienia posypek, ale o tym za chwilę. A tu mam całą taką stację do robienia i dekorowania lodów, które mają troszkę inny kształt, bo wyglądają właśnie w taki sposób. I to jest sok pomarańczowy mrożony. Pycha, na gorące dni naprawdę pycha. No to cóż, pokazuję Wam, co tam w środku jest. Na początku podstawowy zestaw, czyli właśnie taka jedna tuba z tłokiem, z której możecie wyczarować pyszności. Na przykład takie. A co tutaj zrobić, żeby takie cudo zrobić? No to już pokazuję. Odłożę te lody, bo one mi się, słuchajcie, zaraz rozmrożą. Tu mam taki pyszny lód z owoców, tu mam lód z jogurtów. Ten ma dodatkowy bajer, bo ma taki tłok. Zobaczcie, wyciągam taki specjalny tłok i dzięki temu będę mogła tu włożyć, o, jeszcze jeden, zobaczcie, tutaj wlać wasz ulubiony na przykład czekoladę, sos jakiś, albo na przykład sos truskawkowy. No i to będzie pyszne, pyszne, pyszne. Dobrze, ale to słuchajcie, poczekajcie, otworzę Wam najpierw zestaw taki podstawowy i już mówię, z jakich elementów się składa. To zabiorę, bo się wszystko nam tutaj pomyli. O, dobra, wyciągamy. Mam dwa tłoki, tu jakieś miseczki i tu takie sztywciki. I teraz tak, fajnie, bo od razu dwa można mieć. W sumie czeka się przynajmniej 2-3 godziny na to, żeby one się schłodziły. Stawia się najlepiej je pionowo, żeby elegancko podrosły.
schłodziły się tak naprawdę. Ale tak dobrze sobie na noc włożyć, to mamy gwarancję, że się na pewno schłodzą, bo arbuz w testach wyszedł najszybciej, ale reszta troszkę wolniej. No i co tutaj mamy? Zobaczcie. Będziemy na przykład zasysać sok pomarańczowy i tutaj wyciągam tłok, jak w zwykłej, chodzi jak zwykła strzykawka. No to co? Robimy próbę, robimy próbę. Zobaczymy, zaraz się tutaj cała zakoloruje. Robimy w pomarańczowej tubie pomarańczowy sok. No i co? Zanurzam w soku. Aż jestem w soku. O, do końca, do końca. No dobra. Trochę powietrza, jak widzicie, mi wleciało. To co, mogę je troszeczkę tutaj... Okej, trochę je usunę. No i cóż, mam zrobioną tubę i zobaczcie, ona się składa z takich dwóch elementów i żeby wygodniej było zamrozić i postawić to pionowo w zamrażarce, to mogę zrobić taki klik, bo tu są dwa takie elementy, widzicie, dzięki którym możemy to wszystko zaklikać. No i co, mamy taką formę, ją chłodzimy i z tego powstaje nam pyszny, pyszny lód, na przykład zbliżony do takiego, który potem możemy z łatwością wysuwać, wysuwać i zjadać w całości. No dobrze, tak mamy taką tubę sokową. A teraz jak sobie zrobimy tubę owocową, no to zrobimy troszkę inaczej. O, bo zobaczcie. Będę sobie brała, muszę przygotować sobie na początku owoce. Tu mam arbuza, banana i kiwi. Na przykład wciskam sobie banana. Ok, to mam pierwszą warstwę. Mogę sobie troszeczkę ją zrobić, sobie troszeczkę miejsca, przepchnąć. Teraz sobie zrobię kiwi. Mogę samym tym urządzeniem wykroić to kiwi, a troszkę będzie soku. Dobrze, przesuwam. Trochę zabawy, zobaczcie, przy tym robieniu jest. O, mam kiwi. Kiwi nie ma pestek. No proszę mi tu ładnie wchodzić. O, widzicie, potrzebuję tutaj to wszystko powietrza, bo nam się tam powietrze zasysa. Dobrze, dobrze. O, wyjmę na razie ten tłok, bo on mi jest niepotrzebny. No, zobaczcie tutaj, bo on się będzie z powietrzem razem zasysał, a ja nie chcę tego powietrza. Jeszcze raz tutaj zrobimy to. Ops, mamy kiwi. Dobra, i teraz będę robiła sobie arbuza. No oczywiście tak go muszę przygotować, żeby pestek nie było, bo potem w lodach będą pestki, a nikt tego nie chce. Tu mam taki fragment bezpestkowy. No i sobie robię ostatni fragment arbuzowy. Zobaczcie, i mam takie trzy warstwy, no i buduję kolejne, kolejne, aż powstaje mi taka pyszna mikstura, którą mogę sobie przygotować. Jak już to wszystko zrobię, to mogę... No dobra, dajcie mi chwilę, to ja zrobię pełny lód.
Mam cały lód gotowy, to teraz go po prostu zakręcę na przykład tą nakładką, odkręcę całość i wstawiam do lodówki. Fajnie by było na pionowo. Jak widzicie, troszeczkę mi się tu jeszcze powietrza dostało, to dobrze to tak troszkę sobie tutaj pomóc, zakręcić i wstawić do lodówki. Ale teraz, moi drodzy, słuchajcie, jeszcze można równie dobrze wstawić go z taką wkładką, jak tam wolicie. Stój, nie rusza się. Dobra. Ale w tym zestawie jest jeszcze taki bajer, że możemy wsadzić do nalanego soku albo deserku jakiegoś jogurtu, troszkę ciężej może będzie z owocami, taki sztyft, który potem wyciągniemy z naszego loda i wlejemy tam, słuchajcie, jakiś pyszny mus, czy czekoladę, czy sos truskawkowy, co lubicie. No dobra, słuchajcie, to teraz tak. Robię premierę, zaraz będę cała tu oblepiona, no ale cóż, no tak to jest z kulinarnymi pracami. Odkręcam. Mam ten sok, który wlałam wcześniej i teraz tak, biorę taką inną nakładkę, jakoś ją tutaj precyzyjnie klik, klik, wkładam, wkręcam. Wkładam ten sztyft, powolutku, powolutku i zamykam. I znowu na pionowo wstawiam do lodówki. Jak on będzie gotowy, tu mam już przygotowany taki właśnie mus gotowy, no to właśnie będę mogła ten szpikulec sobie wyjąć i tam, wiecie co ja tam zrobię? Tam naleję pysznego musu. Mam w zestawie takie urządzonko malutkie. Oczywiście wszystko przed kupieniem, przed użyciem płuczemy elegancko i wlewam jakiś swój ulubioną czekoladę na przykład. O, proszę, proszę. Tu sobie wlewam tą czekoladę. O, to ona jest akurat, kurczę, czekolada jest biała, czeko mleczna taka, więc nie będzie takiego efektu wow, jakby była w kolorze mocno czekoladowym, to by było widać. I ją sobie po prostu wlewam. I potem, jak będę ten lód sobie wcinała, to no, nie chcę się tak zjeść, to w środku tego loda pysznego będzie właśnie ten mój mus, który lubię najbardziej. On będzie sobie tak wypływał, a ja sobie będę taki pyszny lód mogła zjeść. No dobrze, tak wygląda ten zestaw i mówię Wam, że już w tym pojedynczym komplecie macie wszystko. W tym większym jest dodatkowo właśnie ten pojemnik na na mus czekoladowy, truskawkowy, czy jaki chcecie. No i nie ma jednego pistoletu, tylko są dwa takie strzykawko, lizako lodowe bajery. I jest jeszcze, słuchajcie, miska na posypkę. No może macie swoją ulubioną posypkę, albo na przykład chcecie takie lody kakaowe, to wysuwacie sobie troszkę takiego loda. I tu mam takie kakao pyszne. I może być z taką kakaową posypką. Co tam? Myślę, że... Ale dzisiaj smakowity odcinek. Myślę, że to fajnie wypada. No dobrze, a teraz mam zestaw Turbo Bajer Gigant Hiper. Ten zestaw, już tu sobie robię miejsce, jest naprawdę spory, bo w nim mamy innego rodzaju lody. Wyglądają właśnie w ten sposób. Pokazałam Wam takie pyszne truskawki. Już trochę nagrywamy, zobaczcie, aż trzeba szybko go zjadać, bo już się rozpuszcza z tymi dwoma bolcami. No i tutaj pompowanie różnych musów. I cóż, tu mamy dwie takie pompki, takie strzykaweczki, na które możemy tutaj zasać jakiś pyszny mus. O, tutaj zasać i tutaj wlać jakiś mus czekoladowy na przykład. Ja mam tutaj tą czekotubkę mleczną, zobaczcie, tu ją sobie wleję. Oczywiście można ją zasać jak strzykawką, ale jeżeli jest coś gęstszego, to warto odkręcić. Fajnie, że są te dwie możliwości i go tutaj sobie wlać. O, i będziemy pompować. Tu muszę go wkręcić, aż tak piknie. No i teraz tak, można dwie tubki naraz. Ja będę akurat jeden mus robiła, bo tutaj można pompować dwie tubki naraz. No i teraz co? Wyjmujemy te sztyfciki, które są tutaj. Oj, szybko trzeba nagrywać, bo to wszystko do zjedzenia. Trzymamy nasz lód i tu, słuchajcie, pompowaniem wtłacza nam się pyszny deserek. O, już go tutaj widzę. Lody z soku pomarańczowego. A co to pić sok pomarańczowy z szklanki? Lody z soku pomarańczowego są pyszne. Przepraszam, nie mogłam się opanować. No i w tym zestawie są trzy takie zestawy do robienia właśnie tego typu lodów. Zabawa polega na tym, że wlewamy, oto mam pusty zestaw, to Wam pokażę. Wkładamy te dwa dinksy, takie wkręcamy, bo one nam muszą zablokować wylewanie się tego soku. O, tutaj mam włożone, mocno zakręcone, mocno, nawet za mocno. Dobrze, wlewamy sok pomarańczowy.
I teraz wkładamy taki sztyft, tutaj wchodzą te dwa wystające punkty, zamykamy i w takiej pozycji, tutaj z tym sokiem nalanym, w tej podkładce wkładamy do zamrażarki. Chwilę czekamy, takie 2-3 godziny, a mówię, najlepiej na noc, to spokojnie to się zrobi i robimy pysznościowe lody. Jeszcze nie wiem, jaki tu jest, jaki tu smak robiłam, chyba też pomarańczowy. Ale zobaczymy, się zamroziło, to muszę, aha, bo muszę odkręcić oczywiście, nie pchać, nie pchać, tylko odkręcić, odkręcić, aż się zamroziło. Dobra. Odkręcić, odkręcić, troszkę ogrzać. Ach, też pomarańczowy. Słuchajcie, jeden z najpyszniejszych odcinków. Życzę Wam fantastycznych lodów i tego, żebyście ugościli tym swoich gości, domowników, no i stali się ekspertami od przepysznych, zdrowych deserów. Pozdrawiam Was, cześć!